Witajcie, witajcie, witajcie. Buziolce, buziolce, buziolce. Witam Was, moi kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj testujemy sobie inne zakończenie Poluje na Ciebie. Przed chwilą wyświetlił mi się komunikat, niestety już zniknął, ale pokażę Wam to na fandomie, także this a spoiler odcinek, bo jest sezon trzeci, odcinek 11, ostatni odcinek Poluje na Ciebie. Gram sobie w to podczas brylantowej gorączki i chciałam stosować zakończenie, w którym główna bohaterka umiera. Jak to wygląda, czy coś się innego wydarzy, ale pokażę Wam. To jest właśnie to. Jeśli MC ma wystarczająco dużo punktów przetrwania, wyświetla się komunikat: gratuluję, przeżyłeś przygodę w Japonii. MC jest zdezorientowany, by przeżyć i idzie dalej w kierunku hotelu, a mi przed chwilą się, i ja już to przeżywałam, wiecie, kilka razy miałam, że MC przeżyła i po prostu tak z ciekawości, no wiecie, żeby sprawdzić. Sprawdziłam, jeśli MC nie ma wystarczająco dużo punktów liczby przetrwania. Nasze kondolencje. Nie przeżyłeś przygody w Japonii, myśli o dniach, w których spotka się z każdą ze swoich przyjaciółek i wreszcie myśli o swojej matce tuż przed śmiercią. O właśnie, i ja chciałam to sprawdzić. Dlaczego w ogóle to sprawdzam? No dlatego, że kiedyś usłyszałam, że właśnie to zakończenie, w którym MC przeżywa, ona wtedy wyświetla się Ante z Rebeką. Kiedyś Wam pokazywałam to alternatywne zakończenie i podobno na tym zakończeniu drugim, gdzie MC nie przeżywa, ona słyszy głos Heralda z Sekretu Niebios. Kochani, dochodzimy do tego, do czego chciałam dojść. Tam daleko na samej krawędzi gór widać było czysty spłachek nieba, a żółty księżyc zaglądał w jego głębie. Śnieżynki padały ci na twarz, a zmęczone serce biło coraz wolniej i wolniej. Krew z rozciętych nadgarstków rozpływała się po wodzie jak piękny obraz. Myślę, że mało kto pokazywał właśnie w Poluje na Ciebie to zakończenie, bo większość osób chciała, wiecie, mieć szczęśliwe zakończenie, a ja chciałam mieć takie depresyjne. Jeszcze dodatkowo wybrałam drogę, żeby główna bohaterka była okrutna. Patrzyłaś w górę, nie było ci chłodno. Zasypiałaś przy wtórze szelestu śniegu. Głosy przyjaciół mamrotały coś w głowie. A ty jesteś Angie. Miło cię poznać. Tak, nadałam sobie imię Angie, głównej bohaterce. Teraz przewiniemy, właśnie będę wam to czytać, bo mówię wam, nigdy w to nie grałam, kiedy ona nie przeżyła i myślę, że to może być ciekawe. Chyba się pożegna z nimi. Samuel Makato. Samuel. Rachel Lind. Nazywam się Eliach, jestem menadżerem. Bardzo mi miło poznać panią osobiście, Angie. Ewa. Szkoda tylko tego, o właśnie, romansu z Ewą. Kochani, chciałam przetestować nowe rzeczy w Poluję na Ciebie i weszłam na romantyczną ścieżkę z Ewą. Było ciężko, było ciężko, naprawdę było ciężko, ale udało się jakimś cudem i Ewa jest moją dziewczyną, znaczy w Poluję na Ciebie, wiecie, że I'm not for real life, ale no wiecie, no ciekawie jest sobie pooglądać różne takie rzeczy. Kocham cię, Andy.
Okej. Przypomniałam sobie mamę. Po raz pierwszy od 20 lat pojawiła ci się przed oczami jej twarz. Dla porównania Agata, znaczy oryginalnie Agata, bo ona oryginalnie przez RC nazywa się Agata, ma 22 lata. Usiadła w chłodnej wodzie, pochyliła się nad tobą. Jej pocałunek pozostawił na twoim czole chłodną pieczęć, którą szybko otoczyła całą głowę jak obręcz. Oddech stał się powolny, jeszcze powolniejszy. Rozłożywszy ramiona na błękitnej wodzie zimnego jeziora, Angie Harris umarła. Matko, ja naprawdę doszłam do tego zakończenia, ja jestem w szoku, nie? <gasps> O matko, ale niesamowite. Warto było to. Ja wiem, jak to brzmi, że ja takie rzeczy wychwalam, ale po prostu jestem tak ciekawa. Ona normalnie by przeżyła, a tutaj w tym lodzie. Znaczy, ja wiem, że to nie jest ten szczęśliwe zakończenie, ale trzeba przyznać, że Poluje na ciebie zrobiło te zakończenia dość niesamowite. A, teraz zobaczymy, kto przeżył. No właśnie, to też jest ciekawe. I myślę, że już do końca odcinka Poluje na ciebie, do końca zakończenia historii będę z wami. Rosły strzał. Krzyknął coś swoim kolegom. Huczały silniki, śnieg skwapiony zasypiał tlące się resztki. Strażnik odrzucił w bok kolejne deski. Ciekawe w ogóle, co zrobią nasi przyjaciele, jeśli ktokolwiek z nich przeżyje. Machał w stronę karetki pogotowia. Nie byłaś dobra dla Ewy, ale wasza miłość i właściwe decyzje uratowały ją. No halo! Kurde, za oknem mi wiercą. Ewa przeżyła, kochani. Nie byłam dobra, znaczy nie wiem, czy nie byłam dobra, ale to pewnie przez to, że wybierałam tą drogę okrucieństwa, ale generalnie starałam się być jak najbliżej z Ewą. Kruche ciało dziewczyny, przynajmniej Ewa przeżyje. No, mamy sukces, kochani, mamy sukces. Kruche ciało dziewczyny leżało między deskami, które ułożyły się szłaś nad jej głową. Nie, nie ty, tylko szli nad jej głową. I don't know. Sanitariusz pochylił się nad jej piersią, potem zaczął wołać kolegów. Bezwładne ciało ułożono na noszach, na twarzy znajdowała się maska tlenowa. <gasps> Ewa żyje, tylko jest cała taka pobrudzona tym dymem od paleniska. Niemłody lekarz szeptał coś o cudzie i pochylając się nad pacjentką. Alo, Ewo. Eliach. Obawiam się, że z nim może być gorzej, bo ja generalnie, mówię wam, starałam się tylko o Ewę, żeby ona przeżyła i tak dalej, a reszta to ja nie wiem, co z nimi będzie. Luke otworzył się dym i zaczął się wdychać do pomieszczenia z podwójną intensywnością. W piwnicy bez tego było go pełno, dlatego właśnie młody człowiek leżał bezwładnie na podłodze. Strażak krzyknął w górę, a sanitariusz zbiegł w dół. Bącząc od trzech na okrzyki. Zrobiłaś absolutnie wszystko, żeby uratować swojego przyjaciela. Please, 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 niech Eliach przeżyje. Odwrócił wielkie ciało, założył maskę tlenową, na poszarzałe usta zaczął rozmawiać kurtkę ofiary. Mężczyzna jęknął, zakaszlał z wysiłkiem, próbując się podnieść.
Czyli żyje, żyje! Medyk krzyknął do niego surowo, popchnął go na podłogę. Tam jest dziewczyna, znaleźliście dziewczynę? Przez rozbite okno dojrzał jego strażak podnosi kruchą figurę. Potem zamknął oczy i stracił przytomność. Eliach stracił przytomność, ale żyje. Sam. Pędząca po drodze karetka zatrzymała się przed zniszczonym samochodem. Medycy wyskoczyli, przeklinając wszystkie znane sobie demony. Trzeba było śpieszyć się, ale czy można było po prostu ominąć miejsce wypadku? Od twojej przyjaźni i właściwych decyzji było za mało, żeby uratować Sama. No cóż, tego się... Robiliśmy okrutną Age, Agatę, tak? No, kochani, life is brutal. Znaczy wiecie, to jest Sam, ale w innej wersji, gdybym grała, to bym uratowała Sama. Obeszli samochód, podbiegli do strony miejsca kierownicy. Musieli się namęczyć, żeby wyciągnąć Sama. Sam już widzicie, jak wygląda, on już go nie ma po prostu. Ten rozdział Poluje na ciebie też zawierał opisy śmierci, więc jest dość drastyczny. Ale pogotowie odjechało prawie od razu. Nie było sensu zostawiać tu całego zespołu ratowników. Wszystko, co można było zrobić, to odnotować godzinę śmierci. Matko święta, jak to brzmi strasznie. Dwóch ratowników zostało z nim, żeby pilnować, aż przyjedzie kolejna karetka. Z zewnątrz dobiegły dźwięki syren i Manaka, zaglądając przez pustą ramę okienna, odetchnęła z ulgą. Nie wystarczyło ci miłosierdzia i przyjaźni z Aleksem, żeby go uratować. Jeszcze małą chwilę, Aleksander Sam, niech pan się trzyma. Pochyliła się nad nim, potrząsnęła lekko za ramię. Krwawa kałuża pod jej nogami już nie rozlewała się po zimnej podłodze. Dotknęła jego palców, wciąż ściskając ranę w boku. Były chłodne, pozbawione życia. Aleksander Sam, proszę, niech pan nie umiera, proszę. Jeszcze z nim rozmawiała, teraz chyba już. Surowo zaciśnięte wargi nie poruszały się. Manaka przełknęła ślinę, podbiegła na dół na spotkanie medyków. Serce Aleksandra uderzyło w piersi jeszcze raz i zamarło na zawsze. Wiem, że to jest bardzo drastyczne zakończenie. Teraz Rachel. I zobaczymy ostateczne zakończenie Poluje na ciebie, które jestem mimo wszystko ciekawa tego. Zamieć już dawno się skończyła. Nawet śnieg już przestał padać, jakby zmęczony. No przecież pada śnieg, co wy tam pierdolicie? Przecież widzę, że pada śnieg. Co za kłamcy. <laughs> Wiatr ucichł i mróz już tak nie kąsał. Uścisnął pod śnieżną kołdrą. Yuma opadł na kolano, wyciągnął rękę. Nie wystarczyło ci miłosierdzia i przyjaźni z Rachel, żeby ją uratować. Czyli przeżył tylko Ewa i Eliach, moi partnerzy biznesowi, a moi tam przyjaciele, którzy byli najczęściej w historii, zginęli wszyscy. Oh my god. Oczy Rachel patrzyły w niebo, jakby pytając je o to, na co spotkają niesprawiedliwość. Niebo milczało, posępnie odwracając się od tego widoku.
Yuma miękko przesunął dłonią, zakrywając otwarte w męce oczy. <gasps> O matko, jakieś się w nią te... Powbijały się w nią kawałki, kurtka jej się popruła. Potem westchnął, wstał i poszedł w stronę hotelu. Było niedaleko, niebawem wrócił z kimś do pomocy. Za ciężko było nieść ciało samotnie. Yuma znalazł biedną Rachel. A Dylan pewnie spieprzył. Drzwi otworzyły się nagle, jak do uderzenia kilku ludzi wpadło do pokoju, unosząc broń. Policja, nie ruszać się! Śledztwo się nie udało, Dylanowi udało się uciec. Pokój był całkiem pusty. Na stoliku leżała notka. Policjant podniósł ją i przeczytał. Równe litery składały się w krótką wiadomość. Do zobaczenia. Matko święta, jakiś zjeb. <laughs> Boże, ja wiem, że ja nie powinnam tak mówić, ale... Okej. <gasps> O matko, ta poluje na kilka miesięcy później, kończy się na cmentarzu. Ja jestem mega ciekawa. Na końcu chyba jeszcze wejdziemy na fandom i zobaczymy, o co chodzi z tym zakończeniem. Dziś nawet drzewa szumiały inaczej. Nie będzie już stroju dla Angie ani Agaty, bo nie ma jej. Eliza odkaszlnęła spojrzenie niepewnie na Dante, gdy ten kiwnął głową, podszedł bliżej. <gasps> Eliza i Dante, oni wrócili, żeby... Obiecali, że wrócą. Pamiętam, że lubiłaś piwonie. Głupio byłoby przychodzić bez nich. Zakwitły w ogrodzie właśnie teraz. I pomyślałam, pomyślałam, lipa noc jej poczerwieniał, wargi zadrżały. Po co umarłaś w taki straszny sposób i tak daleko od domu? Zrobiły się głęboki wdech, pochyliła się, położyła kwiaty pod kamieniem. Potem wyprostowała się, zrobiła krok wstecz, nie mogąc oderwać wzroku od napisu. Wiesz, jako druga podeszła Ewa, milcząc, przykucnęła, położyła kwiaty na ziemi. Wyciągnęła rękę, żal mi tylko tej biednej Ewy. No i ogólnie osób, które przeżyły, bo muszą mieć strasznie dołujące życie, że widzą nasz zmarłych. Wyciągnęła rękę, pogładziła rozgrzany słońcem kamień. Zamarła na sekundę, potem odsunęła dłoń i wstała gwałtownie. Odchodząc od kamienia, opuściła głowę, kryjąc oczy za włosami. Przeważnie proste barki Eliaha opuściły się w dół, od czego mężczyzna wydawał się niższy i mniejszy. Miękki bukiet opadł pod kamień, klęcząc na jednym kolanie, Eliah odczytał wyciśnięte na nagrobku imię. Odwrócił głowę, wstał i zrobił krok w tył. Agata Harris, no tak. 2021. Below at nice. <gasps> Pierwszy raz widzę taki ten nagrobek, czyli ona tam, ile tam było? 1998. To Agata miała, tu wychodzi, że 23. Znaczy to zależy też, w jakim miesiącu miała urodziny, ale no kurczę.
Agata. No tak, bo mówiłam wam, że oryginalne imię MC to jest Agata, więc na nagrobku nie mogło być imienia, które ja sobie wybrałam, tylko jest oryginalne. Niebo wiedziało, że życie tu się nie kończy. Her life belong nice and friend. Była miła i przyjazna, matko, te kwiatki. Ale tak jest dziwnie zobaczyć grób swojej własnej MC, to jest mega dziwne, naprawdę. <gasps> Udało się, chyba doszłam do tego zakończenia! Boże! Boże! Dobra, zamknę tą mordę. Ale to patrzcie, no to jest Sekret Niebios. No oczywiście, że to jest Sekret Niebios. Chyba usłyszę, ej, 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 a może ej, ej, H, H trafi do Heaven's Secret i się z Wiki zaprzyjaźni i będą z Luckiem trochę. Dobra, zamknij tą mordę parszywą, bo... <laughs> Ale I'm excited. Na moment oślepiło mnie jaskrawe światło. Jeśli ona zacznie teraz, tak jakby, wiecie, Heaven's Secret, w sensie, no tak to wygląda, bo dokładnie tak zaczynał się Sekret Niebios, gdy Wiki tam trafiła, to jakby ja polecam to zakończenie, jeśli tak będzie, w sensie jakby olejcie to, żeby ona przeżyła, róbcie to, róbcie to. Na moment oślepiło mnie jaskrawe światło. Zrobiłam krok naprzód, ale okazało się, że przed twoją stopą zieje przepaść. No tak ładnie się zaczynało. Skocz w przepaść albo idź do lasu. Się oczywiście oglądajcie Sekret Niebios na moim kanale, ale no nie mogę zaprzeczyć, że jest to niesamowite przeżycie. Woda przelewała się i huczała, ale zamiast rozbijać się o kamienie, unosiła się do góry. Ja byłam tak ciekawa tego zakończenia, przysięgam wam. Działaj! No przecież to ja przysięgam! Przysięgam na matkę, na Boga, na ojca, na wszystko, że dokładnie tak było, jak się zaczynał Sekret Niebios. My chyba nawet sobie wejdziemy na chwilę w to, bo dokładnie tak było. Zrozumiałaś, że jeśli go nie posłuchasz, będziesz stać bez ruchu, stanie się coś strasznego. A potem skoczyłam w przepaść, poszłam do lasu. Tak, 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 matko! Ona może trafić do Angel and Demon School i tam chodzić se. Zespół Klubu Romantyki gratuluję Ci ukończenia tej. O matko, dziękuję, dziękuję, kochani, Boże, dziękuję za to zakończenie. Ja teraz mam po prostu taką zajebistą opinię o tym, o Klubie Romantyki jeszcze lepszą i o tej historii. Ja nie spodziewałam się czegoś tak wyjątkowego. Jeszcze wejdziemy w mój ekran końcowy i pokażę Wam na chwilę początek Sekretu Niebios. I fandom, dobra. 5 gwiazdeczek, to zakończenie mnie... I love. Dobra. 72 logika, 5 intuicja, 60. No tak, no i 100 diamentów za zakończenie historii oczywiście. Dobra, kochani, teraz wchodzimy na chwilę w fandom, a potem na chwilę w Heaven's Secret. Opis głównie tego, co się dzieje, jeśli MC przeżyje, ale generalnie tu jest ścieżka Ewy.
Ukończyłeś finał książki Chasing You, czyli Poluję na Ciebie. Mamy nadzieję, że spodobała Ci się historia. Bardzo mi się spodobała. Okej. Jeśli nie udało Ci się uzyskać pożądanego zakończenia, zawsze możesz je odtworzyć. Odkryć nowe rzeczy, których nie widziałeś w poprzednim przejściu. Baw się dobrze. No właśnie to zrobiłam. <laughs> Dobra, kochani, specjalnie na potrzebę tego odcinka wezmę pierwszy sezon pierwszego odcinka Sekretu Niebios i Wam coś pokażę. Okej, już mamy zakończone Poluję na Ciebie 100%, bo ja mam teraz też inny telefon i ciężko było kolejną historię zakończyć. Dobra, ale to jest nieważne, to jest nieważne. Wchodzimy w Sekret Niebios i bierzemy na chwilę, bo ja ogólnie na tym telefonie jakoś za dużo w Sekret Niebios nie gram, bierzemy pierwszy odcinek, żeby Wam udowodnić, że naprawdę tak jest, dobra? Już się postaram dla Was, naprawdę się postaram dla Was, ale Wiki będzie Wiki. Matko święta, jak ja się czuję wyjątkowa, że ja to dla Was robię. Ale dojdziemy tylko do tego momentu, gdzie będzie skoczyłam w przepaść i na tym chyba zakończymy ten odcinek. Kochani, tak Was a propos zapytam, tęsknicie za tym, jak nagrywałam Sekret Niebios? Bo mi się zaczęło trochę tęsknić. No dobra, teraz macie taki real special, że no chwilę pogram, ale no brakuje Wam troszkę? Mi brakuje. Oczywiście tradycyjnie rozpoczynamy od tego, jak się zaczyna nasza historia. Oczywiście, oczywiście, Wiki będzie zawsze Wiki, będzie piękna. No Wiki tak zawsze wygląda, moja. No Wiki, no gdzie tam imię zmieniać, co to tam? Dobrze, fryzury. Jedyne co sobie z fryzur zakupimy, to może być to to. Ja no, kochani, ja już kupuję, bo chcę po prostu Wam pokazać taki totalnie ulepszoną wersję tego wszystkiego. Okej, zobaczyć to, czyli to kupujemy. Dobra. Wchodzimy w to jeszcze raz, bo ten strój jest w ogóle piękny i kupujemy jeszcze to. I od razu będziemy mieli trzy stroje na starcie. Będziemy mieli ten podstawowy i te dwa, ale zostaniemy na razie po prostu no, w tym. Czy włosy będę zmieniać? Może zmienię na te zwykłe takie, czekajcie. Okej, dobra, jestem gotowa do gry. Zyskując skrzydła, na chwilę oślepiło mnie jaskrawe światło. Dokładnie tak się zaczynało właśnie to, kończyło Poluje na ciebie, tylko chyba ten obraz sekretu był ciemniejszy. Zrobiłam krok przed siebie, ale pod stopą była przepaść. Ach, kilka kamyczków oderwało się od krawędzi, potoczyło się w dół, mgła zaczęła się rozwiewać. Na horyzoncie pojawił się wodospad. Gdzie ja jestem? W piekle. <laughs> Żartuję, woda bulgotała i szumiała, zamiast rozbijać się o kamienie, w dole jej strumień płynął w górę. Chyba śnie. Ta myśl nieco mnie uspokoiła, jednak wszystko wyglądało tak realnie. Za plecami rozpościerał się las ogromnych drzew, czyli... To chyba pominęli w Poluję na ciebie, że tam właśnie było Skoczyć w przepaść, poszłam do lasu, ale było o przepaści, ale właśnie był z tyłu las. Właśnie dokładnie na tej skale. Ich gałęzie były pokręcone, wiły się aż do bezkresnego nieba. Ja chyba muszę pograć trochę w Sekret Niebios. Odwróciłam się i znów patrzyłam w dół. Działaj. No dokładnie, no dokładnie o to chodzi. Głos zabrzmiał w głowie, a jednocześnie zewsząd był jak grom, uderzenie w grom. Zrozumiałam, że jeśli go nie posłucham, jeśli będę tak stać, zdarzy się coś strasznego. Okej, wybór, których dokonasz, zmieni opowieści, bla, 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 bla. I wtedy skoczyłam w przepaść. Ludzie nie mogą umrzeć we śnie, to może mi się obudzić. Odeszłam nieco w dół i rozpędziłam się, skoczyłam. <gasps> Dobra, i na tym zakończymy ten jakże przydługi, nie no, żartuję, jakże ciekawy odcinek z alternatywnym innym zakończeniem Poluje na ciebie, który jak widzicie jest łudząco podobny, jeśli Agata umrze, do początku Sekretu Niebios i daje nam też świadomość tego, że te dwa światy się łączą i jest to, no co ja wam będę dużo mówić, to jest niesamowite i naprawdę jestem dumna, że udało mi się czegoś takiego dojść. Ja słyszałam, ktoś mi kiedyś u mnie w komentarzu napisał, kiedy robiłam inne zakończenie Poluje na ciebie, że jest coś takiego. Ja mówię, no kurwa, nigdy tego nie testowałam, ja muszę to zrobić, muszę. I dało się. Dziękuję wam za oglądanie. Myślę, że to był bardzo ciekawy odcinek. Nie żebym sedlowała, ale no. Papatki kochani, kocham was i mam nadzieję, że wam się spodobało to wyjątkowe, trochę inne, trochę takie bardziej nieszczęśliwe, ale sentymentalne zakończenie. Pa, pa.